Znajdujemy się przed Międzynarodowymi Targami Poznańskimi. Za chwilę dowiemy się, w czym pić, jak pić, no i oczywiście co pić. A to wszystko dzięki Poznańskim Targom Piwa, organizowanym przez Pub Setka. Już od tysiącleci piwo zaspokajało pragnienie wojowników, kapłanów, robotników i królów. Nie ma się więc co dziwić, że do czasów dzisiejszych zdążyła się wykształcić kultura picia tego najstarszego alkoholu. Niestety, jakiś czas temu przeżywała ona swój kryzys, lecz od niedawna z powrotem odżywa, czego dowodem są chociażby te targi. Od rana frekwencja nie dopisywała. Może dlatego, że w myśl popularnego przysłowia prawdziwi dżentelmeni nie piją przed 12. Lecz po niezbyt długim okresie czasu sala wypełniła się spragnionymi piwa tłumami.
Stworzyliśmy coś fajnego, stworzyliśmy taką fajną piwną biesiadę, gdzie ludzie mogli po prostu przyjść, napić się dobrego piwa, porozmawiać z nami. Nikt się nie spodziewał, że będzie aż taka frekwencja. Wczoraj zamykaliśmy tutaj halę o 22:30 i hala wciąż była pełna ludzi.
A frekwencja dopisała, bo i było po co przychodzić. 16 wystawców, wiele atrakcji oraz przede wszystkim niezliczona ilość najróżniejszych trunków. Stout, ale, porter czy lager. Nieważne jaki styl piwa preferujesz, na targach na pewno znalazłbyś swój ulubiony.
Najbardziej popularne piwa tutaj na targach to jest piwo pszeniczne, zdecydowanie. Później najmocniejsze, typu te portery ciemne i jasne. Ale też się cieszą dosyć fajną popularnością, bo to jest kompletnie nowy browar, bardzo mały, rzemieślniczy. Ciemne piwo, no i to już reszta już jest za nimi.
Warto pamiętać, że nie samym piwem człowiek żyje. I jeśli już pijemy zacny trunek, to dobrze byłoby go czymś smacznym zakąsić. Na szczęście organizatorzy nie zapomnieli o tym ważnym aspekcie.
Piw rzemieślniczych, czyli piw autorskich, no to wtedy pasują sery dojrzewające o mocnym, zdecydowanym, intensywnym smaku. Dla tych o mniej ukształtowanym smaku są to sery młode, świeże lub wędzone.
Na targach nie mogło zabraknąć prawdziwych browarmistrzów, znających się na swojej dziedzinie jak nikt inny. Właśnie dla nich został przygotowany turniej polegający na odgadywaniu stylu piwa, jego nazwy oraz browaru, z którego pochodzi. Walka była zacięta, niejedno piwo się przy niej polało, a wynik końcowy był dość zaskakujący.
Generalnie dużym ułatwieniem było to, że wszystkie piwa, które musieliśmy rozpoznać, były lane na stoisku setki, więc wystarczyło sobie przypomnieć, jakie one są i skonfrontować to ze swoją wiedzą i po prostu dopasować odpowiednie style do tego, co dostaliśmy, prawda, w kuflach.
Organizatorzy są zadowoleni z przebiegu imprezy i zapowiadają, że w przyszłym roku piwosze również będą mieli okazję spotkać się na poznańskim święcie piwa. Jak to jest z tą kulturą picia piwa w Polsce? Najlepszą odpowiedzią są ludzie, którzy siedzą za moimi plecami. Dyskutują ze sobą oraz oczywiście piją piwo. Paradoksalnie na imprezie, której głównym tematem był alkohol, nie znalazła się żadna osoba, której uderzyłby on do głowy. Marcin Białecki, Kontra TV.